Będę dzisiaj robiła roladki wieprzowe. To jest schab, który rozbiłam bardzo cieniutko. O, tu nigdzie, nigdzie aż nawet zaczął się, są dziurki, ale to nic nie szkodzi, zawiniemy ładnie i będą, będą ładne. I teraz tak, rozwał, tak y, przygotowany schab, trzeba go delikatnie opruszyć solą, pieprzem, najlepiej świeżo zmielonym, y, i po łyżeczce takiej niepełnej y, na każdy, na każdy plasterek schabu. Rozłożymy pięknie, tak. I teraz tak, będziemy układać. Ja tu mam przygotowany boczek wędzony, yy, kiszony ogórek, ser, yy, cebulkę i paprykę. Więc wezmę sobie jedną papryczkę, albo nie, najpierw zaczniemy od, od yy, boczku oczywiście. O, boczek trzeba ładnie go tu rozłożyć. Yy, mój to jest, powiem szczerze, nawet za chudy ten boczek, bo on wtedy daje takiej soczystości. I teraz papryczka, ogóreczek, żółty ser, odrobina, dwa trzy piórka, zależy ile, jak kto lubi, dwa trzy piórka tego, cebulki i pięknie teraz musimy to ładnie zawinąć. Po bokach też. Później możemy złapać albo wykałaczką, albo są takie specja-, specjalne plastry, yy, przepraszam, plastry, specjalne takie yy, zapinki, o tutaj na ten, ale ja tu wykałaczką złapię z dwóch stron i po usmażeniu je się wyjmuje i spokojnie. I coś takiego będę tylko obtaczała w mące. O, i powinno się ładnie usmażyć. I to samo robię z kolejnym i wrzucam na, yy, do, będę panierować to tylko w samej mące. I ja tak zawinęłam swoje zrazy. Na szczęście tu nie potrzebowałam żadnych, żadnych wykałaczek, żadnych, żadnego nic. I teraz na talerz z mąką wkładam zrazy. Owijam je, obtaczam je ładnie w samej mące. O, takie ładnie trzeba posklejać, ewentualnie jakieś tam brzegi podomykać. To powinno ładnie się te... I tym spodem zamykanym kładziemy właśnie w ten sposób na patelnię, o, żeby ten, o, tak, żeby się ładnie zwinęło.
I żeby się nie, roz, nie rozchodził ten, ten zrazik. I trzeba też je dosyć sztywno poukładać, żeby tu się nie rozłaziły tak po całej patelni te nasze zrazy. Wtedy one będą ładnie trzymały się swojego, swojego mięs-, mięsko, mięsko się ładnie po, połączy. O, w ten sposób tu trzeba ładnie wszystko posklejać. Co tu jeszcze widzimy jakieś? O, opruszyć mąką i zaraz lądują wszystkie na patelni. Znaczy tyle, ile wejdzie. Robimy dalej. Wylądowały moje zrazy na patelni i je bardzo ścisło poukładałam. Zmieściły mi się wszystkie dziesięć. I pamiętajmy, aby tak nie przewracać ich z, z jednej strony na drugą, tylko poddać im porządnie z jednej strony się podsmażyć, przełożyć na drugą stronę, znów podsmażyć, bo jeśli tak będziemy z nimi biegać po patelni i przewracać, to one nam właśnie po, porozsypują się te zrazy. A tak to jak gdzieś tam nawet jest troszkę dziurka czy coś, to troszkę może będzie wystawało, ale nie wyleci nam zawartość zrazów. I tak tego pierwszego już przewróciłam. I tak na gorący, rozgrzany tłuszcz wkładamy nasze zrazy, a później po jakiejś tam pół minutce zmniejszam, tak żeby się tam w środku trochę dopiekły. Jeśli się usmażą, przekładam je zaraz do garczka z niewielką ilością wody i będę w tym garczku dusiła i później zrobię taki delikatny sosik do nich. I teraz je przewróciłam na drugą stronę, znów porządnie, na porządnie rozgrzany tłuszcz i za chwilę zmniejszę gaz i będą tak delikatnie dochodziły do siebie jakieś dwie trzy minutki. Tego troszkę później włożyłam i tego, więc on jeszcze jest przyblady trochę, ale z racji tego, że je już wszystkie przełożyłam jednocześnie, więc yy, niech będą już wszystkie przełożone. I kiedy roladki moje są już podsmażone, przekładam je. O, widzicie, troszkę mi tutaj sera wyleciało, tu troszkę się otworzyło, ale to nic nie szkodzi. Wszystko, co tam wyleci trochę, to zostanie w, w sosie. I przekładam tutaj do gotującej się wody.
Do garnczka i będę dusiła. I tak kolejną będę dusiła pod przykryciem na wolniutkim ogniu, aż do miękkości. A tutaj y, oczywiście nie wylewam tego y, tłuszczu. Zleję go, umyję patelnię i z tego tłuszczyku, który tu został, zrobię taką zasmażkę y, do sosu. Moje zrazy już się jakiś czas y, duszą tutaj w wodzie. Y, miałam zrobić zasmażkę, ale y, patrzę, że nie będzie takiej potrzeby, ponieważ jest, ten sosik jest i tak bardzo gęsty. Zrazy były w samej mące tylko obtoczone i sos już i tak będzie, on i tak będzie gęsty. Jeszcze się trochę wyparuje go troszkę, będzie zdecydowanie go mniej, ale teraz, żeby zrazy się były miękkie, muszą być zanurzone w wodzie. Także zostawiam jeszcze na jakieś pół godzinki, niech się, niech się duszą pod przykryciem. I tak, moje zrazy już są gotowe. Gotowały się około czterdziestu minut. Są już mięciutkie. O, widelec widać, że wchodzi. Tu gdzieniegdzie gdzieś tam papryczka wyszła. Lekko się otwarły, ale zawartość ich się nie wypłynęła. Są całe ładne. O, proszę bardzo. Bez żadnych, o, tu gdzieś tam wyszło kawałek boczku, ale to nic nie szkodzi. One bardzo długo się gotowały. Miały prawo. Miałam zrobić zasmażkę, oczywiście nie zrobiłam, bo tak jak myślałam, sos jest gęsty, bardzo fajny. Teraz tylko trzeba doprawić solą, pieprzem, można dołożyć natkę pietruszki, można dołożyć jakieś inne przyprawy, jakie lubimy. I tak właśnie prezentują się moje zrazy. Nie będę już ich wyjmowała, bo one będą w tym sosiku jeszcze podgrzewane. Zapraszam Was do zrobienia takich zrazów. Są bardzo proste, smaczne. Polecam. Cześć!